W zadaniu szóstym mamy obliczyć obwód trójkąta prostokątnego, gdy znamy długości dwóch jego przyprostokątnych. Czyli przypominam, że przyprostokątne to będą te, te dwa boki naokoło kąta prostego, czyli to będzie A, to będzie B, a to będzie przeciwprostokątna, którą oznaczamy najczęściej literką C. No i teraz my byśmy chcieli policzyć sobie obwód naszego trójkąta, czyli żeby wyznaczyć obwód figury, musimy dodać długości wszystkich jej boków, czyli A plus B, no i plus C. No to sprawdźmy. A znamy, B znamy, natomiast brakuje nam C, czyli przeciwprostokątnej. A mam nadzieję, że pamiętacie, że możemy sobie wyznaczyć długość przeciwprostokątnej z twierdzenia Pitagorasa. Bo twierdzenie Pitagorasa mówi nam o tym, że a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat. No i teraz podstawmy. W miejsce literki a ja sobie podstawię cztery odjąć pierwiastek z dwóch, oczywiście do kwadratu dodać b, czyli cztery plus pierwiastek z dwóch, również do kwadratu i to będzie równe c kwadrat. Czyli musimy to po prostu policzyć. Tutaj mamy wzór skróconego mnożenia. To będzie a odjąć b do kwadratu, czyli otrzymamy a kwadrat, czyli szesnaście, odjąć dwa razy a razy b, no i dodać b kwadrat, czyli pierwiastek z dwóch do kwadratu to będzie dwa. Tu mamy plus. To też jest wzór skróconego mnożenia, tylko tu mamy a dodać b do kwadratu, czyli otrzymamy a kwadrat, czyli szesnaście, dodać dwa razy cztery razy pierwiastek z dwóch, bo mamy dwa razy a razy b, dodać b kwadrat, czyli pierwiastek z dwóch do kwadratu to będzie dwa, no i równa się c kwadrat. Wykonajmy sobie tutaj mnożenie, czyli mamy szesnaście, odjąć osiem pierwiastków z dwóch, plus dwa plus szesnaście, dodać osiem pierwiastków z dwóch, no i dodać dwa. Redukujemy wyrazy podobne, czyli mamy minus osiem pierwiastków z dwóch plus osiem pierwiastków z dwóch to będzie zero, czyli mamy szesnaście plus szesnaście trzydzieści dwa, trzydzieści dwa plus cztery to będzie trzydzieści sześć. Czyli to znaczy, że nasze c to pierwiastek drugiego stopnia z trzydziestu sześciu, czyli po prostu sześć. No i teraz znamy i jedną, i drugą przy, przyprostokątną, znamy długość przeciwprostokątnej, no to obliczmy obwód. A to będzie cztery odjąć pierwiastek z dwóch, dodać b, czyli cztery, dodać pierwiastek z dwóch, no i dodać c, czyli c, jak policzyliśmy, zobaczcie, jest równe sześć.
No i musimy sobie zredukować wyrazy podobne, czyli minus pierwiastek z dwóch plus pierwiastek z dwóch to będzie zero, czyli mamy osiem plus sześć, czyli obwód jest równy czternaście. W podpunkcie B w sumie sytuacja jest bardzo podobna, to sobie może zapiszmy. Tak, że to jest ten drugi podpunkt, bo mamy wyznaczyć obwód trójkąta prostokątnego, czyli obwód to będzie suma długości wszystkich boków. Znamy długości dwóch przyprostokątnych, czyli musimy znaleźć na początek długość przeciwprostokątnej. Czyli wykorzystam, wykorzystamy tutaj twierdzenie Pitagorasa, czyli a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat. A jest równe osiem plus pierwiastek z dwóch do kwadratu dodać b, czyli cztery odjąć dwa pierwiastki z dwóch do kwadratu równa się c kwadrat. No i teraz tak, musimy to sobie podnieść do potęgi drugiej, czyli tu mamy wzór skróconego mnożenia, czyli to będzie a plus b do kwadratu, czyli otrzymamy a kwadrat, czyli osiem do kwadratu to sześćdziesiąt cztery, plus dwa razy osiem razy pierwiastek z dwóch, no i dodać pierwiastek z dwóch do kwadratu, to będzie dwa. Mamy tak, plus szesnaście, bo tu mamy także wzór skróconego mnożenia, tak, cztery do kwadratu to szesnaście, odjąć dwa razy a razy b, czyli dwa razy cztery razy dwa pierwiastki z dwóch i dodać b kwadrat, czyli dwa pierwiastki z dwóch do kwadratu i to będzie równe c kwadrat. No i teraz tak, no musimy to, to oraz to sobie policzyć, czyli tak sześćdziesiąt cztery plus dwa razy osiem, szesnaście pierwiastków z dwóch, plus dwa plus szesnaście, odjąć osiem razy dwa, czyli szesnaście pierwiastków z dwóch, no i dodać dwa do kwadratu to cztery, pierwiastek z dwóch do kwadratu to dwa, a cztery razy dwa to będzie osiem, równa się c kwadrat. Redukujemy wyrazy podobne, czyli mamy tak, szesnaście pierwiastków z dwóch odjąć szesnaście pierwiastków z dwóch to zero. No i teraz tak, sześćdziesiąt cztery plus szesnaście to osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dwa plus osiem to będzie dziewięćdziesiąt, to będzie nasze c kwadrat, czyli c to pierwiastek z dziewięćdziesięciu. Czyli możemy zapisać, że dziewięćdziesiąt to dziewięć razy dziesięć. Następnie rozbić to sobie na dwa pierwiastki, czyli mamy pierwiastek z dziewięciu razy pierwiastek z dziesięciu. Pierwiastek z dziewięciu to trzy razy pierwiastek z dziesięciu, czyli trzy pierwiastki z dziesięciu i mamy długość trzeciego boku. Czyli sobie zapiszmy, że c to trzy pierwiastki z dziesięciu.
No i teraz możemy obliczyć obwód, czyli tak, nasze A to osiem plus pierwiastek z dwóch, dodać B, czyli cztery odjąć dwa pierwiastki z dwóch, no i dodać C, czyli trzy pierwiastki z dziesięciu. Redukujemy wyrazy podobne, czyli osiem plus cztery to dwanaście. Tu przy pierwiastku oczywiście mamy jedynkę, czyli jeden odjąć dwa to minus jeden pierwiastek z dwóch, czyli minus pierwiastek z dwóch, no i dodać trzy pierwiastki z dziesięciu.